Że mleko w kartonie jest bezwartościowe, że to biała woda, to ja słyszałam to miliony razy. Mleko w kartonie to nic innego jak mleko sterylizowane. Sterylizacja to taki proces podgrzewania mleka do temperatury od stu trzydziestu pięciu stopni do stu pięćdziesięciu stopni przez bardzo krótki czas, czyli przez około dwie sekundy. Mleko pa- i to mleko stoi sobie gdzieś tam na półkach w sklepie. I możecie je kupić, bo jest w kartonie. Natomiast to mleko, które jest pasteryzowane, które możecie wyjąć sobie z jakiejś chłodni bądź też z lodówki w sklepie, to jest mleko, które jest poddawane temperaturze do siedemdziesięciu jeden stopni przez około piętnaście minut. Ta niższa temperatura sprawia, że straty witamin i składników mineralnych są odrobinę, odrobinę, odrobinę dosłownie niższe. Na przykład trochę spada witamina C. Tutaj Wam wrzucam tabelkę, żebyście sobie mogli zobaczyć, jak to wygląda. Ale umówmy się, mleko nie jest dostarczycielem witaminy C, więc tak naprawdę nie ma to jakiegoś dużego znaczenia. Trochę spada zawartość witaminy B dwanaście, ale też bardzo niewiele, więc nie bójcie się i jeżeli macie ochotę zrobić sobie większy zapas tego mleka w kartonie właśnie sterylizowanego, żaden problem.